Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Znamy już wyniki 52. plebiscytu Kuriera Lubelskiego na 10 najlepszych i najpopularniejszych sportowców województwa lubelskiego w 2013 roku. No i na miejscu ósmym nasz wspaniały pięściarz Łukasz Maciec. Wielkie gratulacje, Gruby.
Dziękuję bardzo.
Spodziewałeś się, że może znaleźć się w dziesiątce? Ja myślę, że po tej znakomitej walce z Sasunem Karpetianem to była formalność.
No, szczerze powiem, że nie spodziewałem się, ale wielki zaszczyt. Bardzo miło, bardzo, bardzo przyjemne jest to dla mnie, że zostałem wybrany do tej dziesiątki, także no wszystkim za to serdecznie bardzo dziękuję.
Łukasz, w ubiegłym roku także byłeś w 30 kandydatów. Z tego co pamiętam, sprawdziłem, zająłeś 20 miejsce, teraz jest 8. Ja bym ci życzył, żeby w rankingach bokserskich, żebyś tak w przyszłym roku awansował też o tyle pozycji w takim procentowym udziale.
No mam nadzieję, że tak będzie, że będę powiedzmy pierwszy <laughs> albo któryś tam z kolei, no ale mam nadzieję, że też znajdę się w tej dziesiątce, no dam z siebie wszystko, pokażę parę ładnych walk i mam nadzieję, że mi się uda i że też uda mi się dostać, prawda?
Łukasz, niektórzy mówią, że z dziesiątki wygryzłeś naszą Karolę, Karolinę Michalczuk.
No niekoniecznie byłoby tu i miejsce dla Karoliny. Mam nadzieję, że w następnym roku będziemy razem. Także
Ja wierzę, że Karolina po Mistrzostwach Europy, które odbędą się w maju, a także Mistrzostwach Świata w listopadzie, że tam zdobędzie medale i w przyszłym roku, za 12 miesięcy dokładnie, niekoniecznie w tym miejscu, ale na tej gali, na 53. plebiscycie, w dziesiątce będzie zarówno Karolina Michalczuk po raz 9 i Łukasz Maciec po raz drugi.
mam nadzieję, że tak się stanie, no bo brakowało tutaj Karoli, teraz jest obecnie na zgrupowaniu. No nie miała w tym roku takich, prawda, ważnych turniejów. W tym roku będzie miała Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy. Miejmy nadzieję, że zdobędzie złote medale i powinna tutaj być na pierwszym miejscu.
Łukasz, po tej twojej ostatniej walce z Sasunem Karpetianem bardzo pochlebne opinie, dużo ciekawych ofert się pojawiło z tego co wiem.
Tak, dużo ofert. Mam nadzieję, że wybierzemy te najlepsze, które nam dadzą możliwości, najlepsze warunki toczenia walk. No także jestem też z tego bardzo, bardzo zadowolony.
Ja na koniec wrócę jeszcze do plebiscytu. Stałeś na scenie w znakomitym gronie, bo przecież pierwsze miejsce Paweł Fajdek, mistrz świata w lekkiej atletyce. Drugie miejsce Alina Wojtas, czwarte miejsce w Mistrzostwach Świata mistrzyni Polski, ba, gwiazda Mistrzostw Świata w piłce ręcznej, które niedawno się odbywały. Trzecie miejsce znakomity pływak Konrad Czerniak. To dla takiego młodego sportowca jak ty to jest duża nobilitacja.
Pewnie, że duża mobilizacja i bardzo przyjemne Temu towarzyszą, prawda, emocje i mam nadzieję, że będę tak dobry jak oni, no i lepszy.
Łukasz, jeszcze raz przyjmij gratulacje. Wiem, że przyszedłeś na imprezę z małżonką. Bawcie się zatem pysznie, aczkolwiek jutro podejrzewam o godzinie 9 widzimy się na treningu w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana 72.
Dokładnie tak jak mówisz, jutro o 9 na treningu, a bawimy się jeszcze chwilkę i uciekamy.